Idę teraz złożyć tort weselny. Jestem na sali. Już są, spójrzcie. Idealnie skomponowany z tym, co jest na sali. Torcik będzie wyglądał rewelacyjnie. Tort będzie w śmietance, dlatego zaczynam najpierw od ubicia. Śmietana idealnie ubita, więc wyjmuję pierwsze piętro z rantu. Żeby piętrowy tort nam nie opadł, czyli żeby piętro nie wpadło w kolejne, podstawą są wsporniki. Ja zawsze używam tych drewnianych. Możemy do kolejnego piętra możemy użyć takiego podkładu, który jest od razu z dziurą, czyli otworem. Czyli będziemy kłaść drugie piętro tortu weselnego. Cały tort mamy przełożony gruby drewniany wspornik, który podtrzymuje nam trzy piętra i zaraz będziemy dekorować.
Na Spotify podpinał.
To wiesz, Spotify to nie CapCut. Bo Amela, tu chodzi wszystko o to, że jeśli podepniesz kartę, to oni po co podpinasz?
Jak pasuje tort do aranżacji na sali? Jak myślicie? Ja uważam, że jest idealnie.
Oni mają prawo ściągnąć od ciebie pieniądze, bo jeśli oni 7 dni dają to za darmo, to nie kazaliby podpinać karty.
Lecimy jeszcze do stołu. Państwo muszą.
A po 7 dniach ty się z tego jakby nie